Słuchajcie, naprawdę, wierzcie mi, jestem strasznie zadowolony, bo <clears throat> nawet gdybym jechał pewnie najdroższym możliwym samochodem, jaki jest na rynku, to i tak z tym wariatem bez włosów bym nie wygrał. <laughs> Może bym mniej przegrał, ale faktycznie bym z nim nie wygrał. Także wydaje mi się, że drugie miejsce moją ukochaną N12, która jakby nie było jest siedmioletnim autem. Jest naprawdę rewelacja. I przypomnę jeszcze jedną rzecz. Szutry i śnieg to nie jest moja ulubiona nawierzchnia, więc ja jestem naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwy i dziękuję chłopakom za przygotowanie w tak krótkim czasie tak dobrego samochodu, bo absolutnie nie mieliśmy najdrobniejszych problemów technicznych. Raz kawałek tylko na trzech cylindrach jechaliśmy, ale to pewnie jakaś woda czy gdzieś weszła może i faktycznie elektronika zaszwankowała, a poza tym to po prostu rewelacja. Po zeszłorocznej przygodzie z dziadkiem, kiedy to było na każdym odcinku leczenie albo to jednego, albo drugiego, albo trzeciego, albo nie wiem, 23 problemu, jazda i delektowanie się jazdą bez żadnych problemów jest naprawdę rewelacyjną sprawą.
Nie brakuje ci trochę tego Ewo dziadka pomimo wszystko?
Ewo dziadkiem faktycznie był fan w środku, było dużo zamieszania, jak to się mówi, i faktycznie dużo huku i trudności we wcelowaniu w drogę. Robi to fajne wrażenie, w środku jest rewelacyjnie, zapraszam kiedyś na przejażdżkę, bo Ewo dziadek jeszcze stoi, natomiast no nie ma co gadać, no to auto jest lepsze trakcyjnie i bardziej chce jechać do przodu.